I już wracamy po cięciu. <clears throat> Wydaje mi się, że dorobiłem o jeden za dużo i no, co, kot, idziesz dobrze? No dobrze, jak nie wiemy gdzie, to damy tutaj. Patrzcie, kot sobie tam poszedł, pokażę wam. Widzicie go? <laughs> Cwaniaka? <laughs> Dobrze, czyli osłony przeciwkurzowe wszystkie mamy założone. Co możemy dalej zrobić? Przykręcić górną blachę. I teraz patrzcie na moją osłonkę przeciwkurzową. Tak, tu jest jedna, prawda? Tu jest teraz przykręcona ta blacha na górę, a ja tu jeszcze dodatkowo zrobiłem drugą. Przykleiłem materiał i nożem do cięcia tapet wyciąłem te rowki, także jak kurz leci, to ma pierwszą barierę do pokonania, czyli tą osłonkę. Jakby tu już przez tą szparkę przeleciał, to zanim wpadnie do potencjometru, to ma jeszcze drugą przeszkodę na swojej drodze, mianowicie tutaj tą osłonę. Także przez taki pakiet dwóch osłon to kurz no, ma wielkie problemy dostać się w potencjometr. No i oczywiście polecam, żeby coś takiego sobie, jeżeli tam dacie radę na mikserze zrobić, bo najlepiej na nowym, jak się kupi, rozebrać, dołożyć, to nic nie kosztuje, a gwarantuję, że pył ma naprawdę utrudnione wejście w nasz mikser. Oczywiście od razu mi się tutaj przypomina historia. Na forum tam oglądałem. Ktoś tam mówił, że grał na Color Party, o, Color Party, no i miał pecha, bo mu tak zawiało na tym Color Party, że poleciało wszystko na sprzęt, no i ten sprzęt potem jak pokazał, to był szok, no. Dobrze, to jeszcze nie tak będziemy robić, bo tu trzeba najpierw włożyć te wszystkie knoby, że tak powiem, się to fachowo chyba nazywa. Nie chyba, tylko na pewno. Jeden knop. Tu jeden z potencjometrów był wymieniony na taki z krótszą ośką, to jest ten, dobrze. No to co, lecimy z knobami. Knobek, knobek.
Knobek. Knobek. Knobek. Ciekawe, jak to się w Pionierze rozbiera. Czy równie dużo roboty jest, jak to tam jest skonstruowane. No bardzo bym chciał takiego pionierka z górnej półki myknąć. Już źle. Te mają być w tym rzędzie. Cyk, te duże mają być tak. Muszę patrzeć na tą blachę, jak to było poskładane. Na pewno gruby był master. No, masterze, chodź tutaj. Na pewno gruby był od efektora. Cyk. I grubych koniec. Dobrze, teraz chude. Czyli gainy po kolei. Gain 1, 2, 3. Co my tu mamy? Mamy bota. Q-gain następny. Tu jest ten potencjometr na ten knob na potencjometr z krótszą ośką. Musiałem tam napchać, że tak powiem, nie powiem czego, żeby to się oparło, ale działa to perfekt. I ostatni Q-blend. Tu jest potencjometr z wyłącznikiem i kochani, piękna sprawa. Ja dopiero <laughs> niedawno tą funkcję odkryłem, o co chodzi. Jak tu nacisnę, to na lewym kanale mam odsłuch Q, a na prawym kanale słuchawek oczywiście mam odsłuch mastera. To jest bardzo fajne dla początkujących, oczywiście to polecam, wtedy nakładamy słuchawki i perfekcyjnie, znaczy o wiele, wiele łatwiej na początku możemy beat zgrywać, bo nam do jednego ucha leci no, kanał, który będziemy domiksowywać, a do drugiego ucha leci master. To jest piękna sprawa.
Tu od razu znowu mogę anegdotkę powiedzieć, właściwie nie anegdotkę, fakt, jak się uczyłem oczywiście miksowania. Zawsze się zastanawiałem na początku, jak jeszcze nic nie umiałem, dlaczego ten DJ jak miksuje, to on tak te słuchawki ubiera na jedno ucho. <laughs> No i po czasie, jak już się zacząłem tym bawić, no to się kapłem, o co chodzi, że on ubierając słuchawki na jedno ucho, o, blaszka pięknie dopasowała się. On ubierając te słuchawy na jedno ucho, no to do jednego ucha mu wpada, a propos tego przełącznika i co powiedziałem przed chwilą właśnie, jemu do jednego ucha wpada dźwięk ze sali, a do drugiego ucha mu wpada to, co chce domiksować. To jest właśnie najłatwiejszy patent i najszybszy na zgrywanie bitu. I dopiero jak sam to na sobie potestowałem, no bo każdy kiedyś zaczynał, to niejako zrozumiałem, dlaczego oni tak robią. No i sam teraz też tak robię, no. <laughs> Dobrze, to teraz skręcamy tą górną blachę z dołem. 6 śrubek. 2, 4, 6 dokładnie. I tu już się trzeba przyłożyć, wziąć odpowiednią końcówkę, nie taką, żeby nam rozharatała śrubki, główki śrubek, te gniazda, bo to potem nieładnie wygląda. Tylko dopasowujemy odpowiednio. Skręcamy jak należy. Jeszcze za małe, jeszcze inny śrubokręt. To może sandwich mi tutaj pomoże. Też nie ten. Może ten. A, już te śrubki są rozkalibrowane, że tak powiem. O! I tu możemy ciutkę mocniej przykręcić. Czyli bierzemy sobie rączkę. Pyk. Tu jeszcze kolejny patent fajny zdradzę dla wszystkich. Jak tą blachę ściągniętą miałem, ja tego tutaj nie pokazałem, ale zapewniam, że to zrobione jest. Jak taką blachę mamy ściągniętą, a mikser jest stary, ona jest brudna, ufajdana od paluchów, no bo tutaj między potencjometrami ciężko to wszystko poczyścić. Także zawsze polecam umycie takiej blachy przed złożeniem. Woda, szczotka, ciepła woda, <laughs> woda, szczotka, <laughs> ciepła woda, szczotka, mydło.
Bardzo fajnie wszystko schodzi. Nie jakieś rozpuszczalniki, nie spirytusy, nie, nie, nie. Zwykła szczota i mydło i ciepła woda. I potem ja mam taki osobisty patent, zdradzę go wam. Ja taką górę nacieram woskiem samochodowym. Normalnie wosk, którym woskujemy karoserię, nacieram całość, potem poleruję i po takim myciu oczywiście, gdy ta powierzchnia jest otłuszczona, czysta, gdy jest stalowa, to podatna na korozję, tu było wszystko zardzewiałe. Możecie zobaczyć, że te kreski nie są oryginalne, ja to tu malowałem. To po takim myciu całość nacieramy woskiem. I co mamy? Że mamy piękną, gładką powierzchnię. Na niej mamy warstwę wosku, czyli warstwę konserwującą, zabezpieczającą. Brud tak łatwo się wtedy też nie łapie, troszkę dłużej nam to będzie, jakby to powiedzieć, funkcjonować w czystości. Potem wystarczy tylko wziąć szmatkę odpowiednią włochatą, jak się zbrudzi, przemyć, oczywiście samą wodą, żadnych detergentów już po wosku. I długo, długo nam to będzie służyć, bo ten wosk to samochodowy, on jest dość mocno odporny na wszelkie maści zmywania. No ja tu oczywiście tak samo mam zrobione tym woskiem. Tu możecie jeszcze zobaczyć, co zrobiłem jakoś. Taki mam sentyment do tych <laughs> mikserów, że właśnie do tych numarków, że postanowiłem go no zrobić najlepiej, jak tam potrafię. Tutaj to wszystko zardzewiałe było. Tu normalnie była rdza wzdłuż tego, tu rdza była na tych krawędziach, na tym. Tu była rdza. Ja cały ten pas, to co teraz pokazuję, to tutaj, o to, tak szerokie, tak szerokie, tutaj do samego dołu. Ja to całe zeszlifowałem do gołej blachy, przeleciałem podkładem i przeleciałem lakierem, a lakier, żeby zdobyć, specjalnie pojechałem do mieszalni lakierów, zostawiłem im tą blachę i kazałem im dobrać mi lakier do tego. Oni oczywiście dobrali, no i patrzcie, jaki jest efekt. Nie wiem, czy tam widać. No wiadomo, że to idealnie nie jest dobrane. Może tak jeszcze pokażę. O. To jest właśnie pięta achillesowa tych starych numarków, że one tu po prostu na tej blasze rdzewieją. Najnormalniej w świecie rdzewieją. No i całe to pomalowałem. Cały ten pas, który pokazałem palcem. Oczywiście jak to pomalowałem, oczywiście te kreski tu z góry też zdarłem i te napisy CFA i CFB. Musiałem je wykonać od nowa. Nie wiem, zobaczcie, jak się to udało, ocencie. Amatorska sprawa, no zrobiłem na ile potrafiłem.
Z tymi kreskami tu miałem wielki problem. Jakoś je ręcznie narysowałem, jakoś to w miarę wygląda. No w każdym razie na pewno nie mam się czego wstydzić. <laughs> Jest po amatorsku, ale wygląda jako tako. Dobra. To nakładamy ostatnie fadery. Malutki faderek na efektor. Pyk. Crossfader. Crossmuter, crossfader. <laughs> O, nasz potencjometr wymieniony. No ciekawe, jak to będzie funkcjonować. Wiadomo, że to nie jest pancerny pionier za 10 tysięcy, tylko coś o wiele, wiele tańszego, ale na początek naprawdę ten mikserek polecam, jest dla mnie świetny. Chyba że macie pieniądze, to oczywiście od razu ładujcie się w pioniera, dokładnie to, co chodzi po klubach, żeby od razu zacząć na klasycznym klubowym sprzęcie, dlatego że nauczycie się na tym, no i potem co? Do klubu was wpakują i oj, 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 zagracie, ale już nie będziecie mieć tej pewności, co na takim, którą nauczyliście się na numarku. Także od razu ja polecam z górnej półki walić pioniera, to co w klubach siedzi na konsolach, wtedy przesiadacie się z domowego pionierka na oryginał klubowy, już się nie zastanawiacie, bo sprzęt wygląda tak samo, nie myślicie gdzie czym pokręcić, tylko jedziecie na instynkt. Ten jeden fader mi troszkę za luźno wchodzi, no to podkleimy go taśmą. Co mi tutaj pomoże? Taśma Tesa oczywiście, znowu kryptoreklama. <laughs> Oczywiście nie zamierzona. Za ciężko. Tak, jeszcze raz przypomnę, film oczywiście nie jest cięty w żaden sposób. I jak naprawa przebiega, tak będzie nagrany. Chcę, żebyście zobaczyli, ile to czasu zajmie. Mi to idzie dosyć szybko. Ja już anti-mixer naprawiam Numarka i już na pamięć wiem, jak to rozebrać, złożyć. Także w miarę już nie muszę kombinować, zastanawiać się.
Kurczę, no jeszcze za ciężko. Też trzeba uważać, żeby po prostu tej taśmy nie dać za dużo, żeby nie pchać tych faderów na siłę. To musi wejść na tyle lekko, żeby nie zniszczyć fadera, a na tyle mocno, żeby samo nie spadło. <laughs> Dobrze, teraz. Dobrze, mamy. No. Jeszcze jakieś dwa słowa o tym mikserze, może powiem, dlaczego on mi się tak podoba. Więc tak, więc ma efektor, proszę bardzo, dosyć dobrze rozbudowany. <clears throat> Ma tap, czyli tu naciskamy w rytm i wtedy flanger jest zsynchronizowany do frazy. Dokładnie, jak tutaj ustawimy, jak tu wybijemy ten rytm, który słyszymy i włączymy flangera, to on po prostu w 16 bitów flanger zrobi kółko, że tak powiem. No wiecie, o co chodzi. Co tu jest dalej fajnego? Mamy, no wiadomo, master jest w każdym mikserze, ale bot w tych tanich mikserach nie występuje. W tym akurat bot występuje. Piękna sprawa, bo tu możemy różne rzeczy zrobić. Drugą końcówkę mocy podpiąć na drugich kolumnach. No cuda, co by tylko nie chciał. Gdy robimy live'a na przykład, jak gdy live'a gram, to master mam wypuszczony na kolumny, mój odsłuch, a z bota puszczam w internet sygnał. Piękna sprawa, bo sobie po prostu na bocie spokojnie ustawiam tyle, ile chcę i go nie ruszam, no a masterem sobie daję raz głośniej, raz ciszej, jak tam wolę. No i oczywiście trzy kanały mamy zamiast dwóch. No wiadomo, Pionier może lepszy czterokanałowy, nie może, tylko na pewno. Co tu jeszcze w tym mikserze jest takiego ciekawego, fajnego? Tutaj patrzcie. Regulacja tonów wysokich, niskich na słuchawkach. No to takie cudo też w mało którym mikserze występuje. No dobrze, nie przedłużając, na razie zrobimy cięcie, bo znowu mi dochodzi 20 minut.